Siema, patrzcie, jaki ładny traktorek mam dla was. sześć jeden dwadzieścia R K John Deere. A więc sto trzydzieści dwa konie nominalne, sto czterdzieści pięć z I P M-em, pięć tysięcy osiemset masa własna, pięć tysięcy trzysta udźwig, Tuza cztery tysiące pięćset trzydzieści centymetrów, cztery cylindry turbo, silnik John Deere'owski. Tak to się prezentuje R K Premium Edition. Z przodu nowe opony, T L S, przedni T U Z, czterysta dwadzieścia siedemdziesiąt dwadzieścia osiem, sto procent bieżnik. Mocowania do błotników są, po prostu błotniki miał zdjęte, nie wiem czemu przyjechał bez, a można mu założyć zawsze. Już na tym nowym kominie ereczka, bardzo fajna, z oświetleniem trzysta sześćdziesiąt. Tył opony czterysta sześćdziesiąt osiem pięć trzydzieści osiem Continentale. No takie jeszcze to chwilę pojeżdżam, ale no szału nie ma. Z dwadzieścia pięć procent bieżnik. Tutaj macie, zobaczcie, jest nawet miękka kabina, amortyzowana hydraulicznie kabina. Tu jest Isobas, L S, e, trzy pary wyjść. Zaczep automa-, automat przesuwny na szynie góra-dół, śruba rzymska oryginalna, dwa siłowniki wspomagające, E H R na błotnikach. Tak to właśnie wygląda. Eurohaki oczywiście. A więc bardzo fajny ciągniczek. R K. Na podłokietniku, tutaj fotel pasażera oryginalny, fotel operatora, tak wygląda. AUTOPOWER. Z szyberdachem. Radyjko. Bardzo przyjemny traktor. Naprowadzanie z nawigacją na elektrozaworach ten podłokietnik, a więc no jest to Premium Edition. Taka full opcja, można powiedzieć. Z autotrakiem. Także zapraszam do oglądania, do testowania, do zakupu. Zobaczcie tutaj to wszystko jak nowe, no bo to jest świeży traktor. Świeży traktorek, roleta. Tak to właśnie wygląda. Jeździ bardzo ładnie. Także zapraszam do oglądania, do testowania i do zakupu. Pozdrawiam. Co ja tu mam włączone? <laughs> Pozdrawiam i do usłyszenia.